Postać złoczyńcy z komiksów Marvela znanego jako The Leader zadebiutowała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku w sześćdziesiątym drugim numerze Tales of Astonish, a jej twórcami byli Stan Lee i Steve Ditko, legendarny duet odpowiedzialny także za stworzenie Spidermana. The Leader, czyli Samuel Sterns, był zwykłym pracownikiem laboratorium, który po ekspozycji na promieniowanie gamma zyskał genialny umysł i charakterystyczną zieloną, przerośniętą czaszkę. Pomysł na tę postać przyniosło samo życie. W latach sześćdziesiątych w szczycie zimnej wojny ludzkość była zafascynowana, ale i przerażona postępem naukowym. The Leader był uosobieniem lęku przed tym, co może się stać, gdy technologia i wiedza wymkną się spod kontroli. Stan Lee chciał stworzyć złoczyńcę, który kontrastowałby z Hulkiem nie siłą, ale intelektem. Rysownik Steve Ditko inspirował się klasycznymi obrazami szalonych naukowców z filmów science fiction z lat pięćdziesiątych. The Leader miał być wizualnym symbolem tego, jak nienaturalne mogą być skutki ludzkiej pychy wobec nauki, a jego przerośnięta głowa miała wywoływać niepokój.